Na program zaprasza sponsor firma kolba.pl, dystrybutor optyki marki Vortex. Sponsorem programu Zew Natury jest firma Incorsa, dystrybutor broni marki Benelli.
Świeża, soczysta zieleń na drzewach dookoła mnie. Złoty kolor na polach kwitnącego rzepaku to znak, że nastał czas polowania na rogacze. Polowanie rozpoczynam nieco wcześniej, kiedy słońce wysoko jest na niebie i mocno parzy. Dokazuje. Więc teraz zapraszam Was serdecznie na spacer po lesie w zacienionych okolicznościach przyrody. Nasze dzisiejsze spotkanie rozpoczynamy niemal w samo południe. Temperatura dochodzi do plus 25 stopni. To najlepszy moment na to, żeby zwierzyny poszukać w chłodnym, zacienionym lesie. Ale kiedy słońce zbliży się do horyzontu, poszukamy fajnej łąki i usiądziemy na ambonie lub zwyżce. I tam, mam nadzieję, przeżyjemy swoją łowiecką przygodę. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek programu Zew Natury.
W łowieckim kalendarzu znajdziemy sporo ciekawych wydarzeń. Jedno z ważniejszych widnieje pod datą 11 maja. To wtedy na polach zaczynają kwitnąć rzepaki, a myśliwi rozpoczynają sezon polowań na rogacze, czyli samce najmniejszych w Polsce jeleniowatych. Sarny dostarczają jedno z bardziej smacznych i wartościowych mięs, a pasjonatom trofeów dodatkowych emocji podczas selekcji. Możliwość odstrzału dotyczy tylko niektórych osobników, które mają pewne cechy charakterystyczne. Myśliwy przed oddaniem strzału musi je bardzo dokładnie rozpoznać.
Precyzyjne określenie celu to elementarna podstawa każdego polowania, ale w przypadku polowania na rogacze sprawa jest nieco trudniejsza. Wbrew powszechnie panującej opinii, myśliwy nie strzela do wszystkiego, co w lesie się rusza. Zwierzęta podlegają ścisłej selekcji. Dlatego nie wszystkie rogacze, które żerują dzisiaj w okolicy, muszą czuć się zagrożone. Zatem na jakiego rogacza mogę zapolować? Myśliwy, niczym rasowy drapieżnik, ma za zadanie wyeliminować z łowiska te najsłabsze osobniki. W przypadku kozła musimy zwrócić uwagę na kilka naprawdę ważnych elementów. Jest to sylwetka zwierza, jego zachowanie, jak również wielkość i kształt jego poroża. Najczęściej w łowisku spotykamy zwierzęta silne, o porożu mocnym i regularnym. Bo poroże, moi drodzy, to świadectwo zdrowia takiego osobnika. Najczęściej ich parostki przybierają kształt regularnego szóstaka, czyli po 3 groty na każdej tyce. Ale bywa również tak, że danego roku kozioł z różnych powodów jest nieco słabszy, co od razu odbija się na tym, co nosi na swoim łbie. I wtedy na łbie takiego samca może się pojawić cała gama możliwości, począwszy od szydlarzy, widłaków, szóstaków nieregularnych, wielotykowców, a nawet perukarzy. I tutaj właśnie jest ta odpowiedzialna rola myśliwego, żeby te wszystkie kształty znać i móc je ocenić. Jeżeli jeszcze do tego dołożymy umiejętność oceny zachowania czy wieku, to zwróćcie uwagę, że polowanie na rogacze naprawdę jest trudne i wymagające.
To prawda, dlatego wiedza myśliwego, który chce polować na samce zwierzyny płowej, czyli wszystkie te, które zrzucają poroże, weryfikowana jest na specjalnym egzaminie. Po jego zdaniu otrzymuje się stopień selekcjonera. To najbardziej doświadczeni łowcy, którzy przez lata praktyki doskonale poznali zwyczaje, zachowanie i budowę fizyczną tych zwierząt. Do tego są doskonałymi strzelcami, ponieważ strzał oddawany jest do stosunkowo niewielkiego celu i często z dużej odległości. A kiedy lubi się, tak jak Jarek, polowanie z podchodu, przyda się także dobra kondycja. Te wszystkie cechy zdecydowanie ułatwią wytropienie, trafną ocenę i skuteczne podejście bardzo czujnych kozłów.
Najważniejsze w polowaniu z podchodu są trzy elementy. Zapach, kamuflaż i cisza. I wbrew pozorom wcale nie jest łatwo wszystkie spełnić. Najczęściej zawodzi element ludzkiego zapachu, którego naprawdę ciężko się jest pozbyć. Niewiele prostsze jest zachowanie kompletnej ciszy. Skutecznie w tym nam przeszkadza bardzo hałaśliwe podłoże w lesie czy na łące. Ale nierzadko skuteczny podchód utrudnia nam szeleszczące ubranie lub skrzypiące buty. Dlatego ważne jest, żeby przygotować się perfekcyjnie na polowanie na rogacze. Na dzisiejsze polowanie ubrałem bardzo lekki, przewiewny i wygodny strój. W taką pogodę, pokonując często nieregularny teren, można szybko się spocić, a jak wiemy, pot to zapach. Taki strój musi być również wykonany z odpowiedniego materiału, żeby podczas marszu nie szeleścił. Kolejny ważny element to mocne i co najważniejsze wygodne buty, bo podczas pokonywania tych dłuższych dystansów nasze nogi, stopy szybko się zmęczą. A do tego oczywiście lornetka, pastorał i broń, bo nie chciałbym się więcej niepotrzebnie obciążać. Wszystkie te drobne elementy mają ogromne znaczenie i mogą tylko pomóc lub przeszkodzić w odniesieniu łowieckiego sukcesu.
Polowanie na rogacza to jedno z najbardziej popularnych łowów. Najczęściej praktykowanym sposobem poszukiwania selekcyjnego kozła jest podchód, czyli długa wędrówka przez łąki i lasy. Idąc po śladach zostawionych przez zwierzynę, rozglądamy się co chwilę, abyśmy to my pierwsi dostrzegli pasącą się sarnę. Ale o tej porze roku włóczące się po okolicy rogacze można także usłyszeć.
Na razie nic nie słyszę. W lesie, oprócz śladów pozostawionych przez zwierzynę, możemy również usłyszeć głosy. Głosy przypominające szczekanie psa. Takie głosy wydają właśnie zaniepokojone sarny. Często słyszę opinię, że ktoś słyszał szczekającego rogacza, ale nie do końca musi być to prawda, ponieważ ciekawostka jest taka, że sarny, czyli kozy, również szczekają. W chwili zagrożenia osobniki obydwu płci ostrzegają się nawzajem. Myśliwy na polowaniu powinien reagować na każdy taki sygnał, bo nawet jeśli jest to koza, to jest duże prawdopodobieństwo, że przy niej kręci się rogacz. Kto wie, być może się okaże, że to właśnie ten, którego szukamy. W tym momencie stoję przed łąką, którą dzisiaj jako pierwszą zamierzałem odwiedzić. Będę szukał na niej śladów bytowania saren, ale również bacznie nasłuchiwał.
Na razie słyszymy głównie cudowny śpiew ptaków. Momentami mamy wrażenie, jakby dookoła były ich dosłownie tysiące. Trzeba przyznać, że majowy las ma w sobie coś magicznego. Do życia budzi się cała uśpiona w zimie fauna, która wspólnie tworzy niesamowitą melodię. Swoje dokłada też flora. Mieszające się zapachy kwiatów przyjemnie łaskoczą nozdrza. Na drzewach, krzewach i ziemi pojawia się wyjątkowo soczysta zieleń, a do tego myśliwy ma doskonałą widoczność, bo startująca do nowego sezonu roślinność nie zdążyła jeszcze wszystkiego zasłonić.
Meet me in the sunrise. Meet me with a
Przed chwilą z łąki, niczym porażona prądem, zwiała łania do gęstego lasu. Jestem ciekaw, co ją tak bardzo wystraszyło. Na pewno nie ja, bo wiatr mam zupełnie w inną stronę. Jeżeli chodzi o sarny, to nie zarejestrowałem na tej łące żadnego ruchu. Ale rzeczywiście muszę wam powiedzieć, że jest trochę za wcześnie do wieczornego żerowania. Według mnie i mojego doświadczenia jestem przekonany, że kiedy słońce schowa się za horyzont, sarny pojawią się na tej łące, a wraz z nimi rogacze. W tym momencie prawdopodobnie zalegają gdzieś w cieniu drzew i odpoczywają od gorącego słońca. Ale nie dajcie się zwieść, bo widziałem już nie raz, nie dwa, nie trzy te najstarsze rogacze, które podczas pełnego słońca na niebie przechadzały się po łąkach. Dlatego nawet w środku dnia trzeba zachować czujność, bo nigdy nie wiemy, co stanie na naszej drodze.
Przemierzamy kolejne metry w poszukiwaniu kozłów, racząc się ciepłymi promieniami majowego słońca. Tym razem poruszamy się skrajem ogromnej śródleśnej łąki. Poprzecinana jest licznymi rowami oraz pasami drzew. To wręcz idealne miejsce, w którym zwierzyna ma pokarm oraz kryjówkę. W tym momencie kryje się pewnie przed upałem, ale kiedy tylko zacznie robić się chłodniej, a przede wszystkim ciemniej, to miejsce powinno ożyć niczym teatralna scena w trakcie spektaklu. W tym momencie z nieba leje się taki żar, że Jarek nawet nie myśli o wejściu na zwyżkę. Zresztą o tej porze dnia i tak niewiele by to dało, ponieważ tutejsze zwierzęta potrafią doskonale unikać wzroku człowieka. Ale kiedy w końcu trafiamy na ślady buchtowania dzików, decyzja może być tylko jedna. To tutaj skończymy dzisiejsze polowania. Jeśli nie wypatrzymy selekcyjnego rogacza, może wyjdą selekcyjne przelatki.
Muszę wam powiedzieć, że łąka, na której jestem, bardzo mi się podoba i jest na pewno atrakcyjna łowiecko. Kiedy szedłem wzdłuż rowu, podniosło się kilka saren i czym prędzej uciekło do lasu. A teraz, kiedy jeszcze jest gorąco, a zwierzyna absolutnie nie ma ochoty na żerowanie, zajrzę w inne ciekawe miejsca, żeby wieczorem wrócić i zasiąść na tej ambonie.
I wanna go somewhere Far away. I wanna go where they don't know my name. Get out of town.
Na odwiedzenie innych miejsc mamy około godziny. No dobra, pół godziny, bo Jarek po przejechaniu kilku kilometrów postanowił zrobić przerwę na podwieczorek. Choć na talerzu nie wylądowała dziczyzna, to wystrój w restauracji był iście myśliwski. W takim miejscu nawet świnia smakuje wybornie. Po załadowaniu dodatkowych kalorii ostatnie pół godziny spędziliśmy na ich spalaniu. Odwiedziliśmy duże pole, na którym nie było nawet śladu rogacza. Przemierzyliśmy skraj niewielkiej łąki, którą dokładnie zlustrowaliśmy, ale tam też nie odnotowaliśmy żadnej sarny. Mimo dość późnej pory, prawdopodobnie zwierzęta jeszcze odpoczywają, zbierając siły na wieczorne i przede wszystkim nocne ucztowanie. Słońce jest jeszcze wysoko, więc możemy iść dalej i zajrzeć na świeżo obsiane pole. Jarek w końcu dostrzega jakiś niewielki kształt na skraju trzcin. To samiec bażanta, niezwykle kolorowy ptak z rodziny kurowatych. W Polsce został introdukowany prawdopodobnie już w średniowieczu, kiedy to sprowadzono go z Chin. Piękny, kolorowy ptak łowny, no ale na razie możemy go sobie tylko pooglądać. Okres polowań na koguty bażanta rozpoczyna się dopiero w październiku.
Powoli i spokojnie zbliżam się już do mojej łąki. Najważniejsze jest to, że wiatr wieje prosto w moją stronę, czyli jestem od zawietrznej. Nie będę wchodził od razu na łąkę, tylko stanę na skraju lasu i zlustruję metr po metrze, co piszczy w tej trawie. Na razie niczego nie zauważyłem, ale kiedy wysiadłem z samochodu, idąc w stronę ambony, zauważyłem znaki, które definitywnie świadczą o tym, że sarny bardzo lubią to miejsce. To wygrzebane Drzewkami legowiska, jak również szczemchane młode drzewka. To rogacze czemchają swój sypuł, jak również zostawiają znak zapachowy, bo to właśnie ich terytorium.
Przed nami najbardziej newralgiczny moment polowania. Jeśli doświadczone rogacze czekają teraz na skraju lasu, mogą, widząc nasz przemarsz, zrezygnować z kolacji w tym miejscu. Ale nie ma innego wyjścia. Trzeba pokonać ten kluczowy odcinek powoli i najciszej, jak tylko się da. Zapach, jaki Jarek zostawia na łące, powinien ulotnić się w ciągu kilkudziesięciu minut. Czyli mniej więcej tyle, ile mamy do zachodu słońca. Kiedy w końcu docieramy do zamocowanej na drzewie zwyżki, pozostało już tylko rozładować broń na czas wchodzenia i rozpocząć najbardziej ekscytujący moment dzisiejszych łowów, czyli wieczorną zasiadkę. Miejsce wydaje się wręcz idealne. Ukryta między drzewami zwyżka zapewnia świetny kamuflaż. Duże znaczenie ma też jej umiejscowienie. Znajduje się niemal pośrodku łąki, zapewniając widok na niemal każdy jej zakątek. To, że zwierzyna się tutaj pokaże, to pewne. Pytanie tylko kiedy i co? Pierwsze minuty upływają spokojnie. Słońce wisi jeszcze nad drzewami, jakby nie chciało dzisiaj iść spać. Jarek uważnie obserwuje przedpole i skraj łąki, nasłuchując przy tym docierających z lasu odgłosów. Czas niemal stanął w miejscu, ale kiedy tylko słońce schowało się za horyzontem, na scenie pojawił się pierwszy aktor, a ściślej rzecz biorąc, aktorka.
Na zielonej łące pojawiła się pierwsza ruda plama. To kózka, która wyszła już na wieczorny żer. Co ważne, widzę, jak ma mocno napęczniały brzuch i nisko osadzony. To znaczy, że już niedługo będzie się głodziła. Wyda na świat potomstwo. A najbardziej fascynujące jest to, jak w szkłach mojej lornetki mogę obserwować, jak sarna koza wybiera co poszczególne źdźbła ziół. Po prostu je selekcjonuje. I właśnie dzięki temu jej mięso, czyli dziczyzna, jest tak bardzo cenne.
Zastanawiam się tylko, gdzie jest jej towarzysz, bo najczęściej bywa tak, że przy guzkach trzymają się rogacze. Być może jest to stary, doświadczony cap, który jeszcze odpoczywa w krzakach. O proszę, jest to młody koziołek. To zdecydowanie młody koziołek. Jego sylwetka jest mocno filigranowa, szczupła. O ile dobrze stąd widzę, to parostki ma w formie widłaka. To taki chłopczyk pośród tych dorodnych i mocnych rogaczy. Ale przecież przyszłość należy do młodzieży. Patrzę na tego rogacza i po prostu nie chce mi się wierzyć, że na tak rozległym, przepięknym terenie króluje tylko ten jeden młodzik. To niewiarygodne. Z całą pewnością są tutaj inne rogacze.
Może i są, ale jakoś nie mają ochoty się pokazać. Nic dziwnego, w końcu sezon na rogacze w pełni. Być może dlatego jak na złość pokazują się niemal same sarny. Jedna z nich przygląda nam się z ukrycia.
Nasz młody bohater podszedł jeszcze bliżej, więc mogłem przyjrzeć mu się lepiej. Jest jeszcze jeden aspekt, który świadczy o tym, że jest to bardzo młodziutki rogacz. Mianowicie jego poroże jeszcze jest w scypule. Bo należy pamiętać, że wszystkie starsze rogacze wycierają scypuł dużo wcześniej od tych młodszych. Te młodsze zawsze na końcu. Na tej wspaniałej zielonej łące, co prawda zrobiło się gęsto od saren, ale te starsze rogacze jakby wiedziały, że właśnie rozpoczął się sezon polowań. Są bardzo ostrożne i z całą pewnością wyjdą dopiero po zmroku.
Mijają kolejne minuty zasiadki. Robi się coraz ciemniej, więc na polowanie na kozła zostało bardzo mało czasu. Kiedy zapadnie zmrok, rogacze będą mogły poczuć się bezpiecznie. Nocne polowanie na zwierzynę płową jest w Polsce niedozwolone.
Przed chwilą z prawej strony z lasu na łąkę wyskoczył rogacz. Co prawda widziałem parostki, ale nie jestem w stanie o tej porze ocenić, co miał na głowie. To tylko potwierdza moją teorię, że te starsze, doświadczone rogacze wychodzą naprawdę późno.
Na ścianie lasu naprzeciwko mnie widzę dwa dziki. Niestety nie jestem w stanie ocenić, z jakimi dzikami mam do czynienia. Za chwilę podejmę decyzję, zejdę z ambony i spróbuję podejść bliżej.
Jest już ciemno, więc decyzja musi być podjęta naprawdę szybko. Dziki są jakieś 200 metrów od zwyżki, więc trzeba będzie pokonać jakieś 100-150 metrów. Minutę później Jarek skrada się w stronę żerujących zwierząt. Te z powrotem schowały się na skraju lasu, znacznie utrudniając myśliwemu zadanie. Do zapadnięcia kompletnych ciemności zostały dosłownie chwile. Na sztucerze zamontowaną mamy zwykłą lunetę, więc przy braku światła księżyca za moment na bezpieczny strzał będzie za późno. Jeśli dziki w ciągu najbliższych minut nie wyjdą na łąkę, trzeba będzie zakończyć tę nierówną walkę.
Słuchajcie, przede mną w odległości około 60 metrów żeruje 6 dzików. Dwa większe i 4 mniejsze. Niestety żerują jeszcze w lesie i przy tym naświetleniu naprawdę ciężko je zauważyć. Tym bardziej rozpoznać, czy to czasem nie lochy. Jestem na tyle blisko, że wyraźnie słyszę, jak sobie blaskają. Zawsze wiele emocji we mnie buzuje w momencie, kiedy podchodzę tak blisko do dzikiego zwierza, kiedy mogę go obserwować w jego naturalnym zachowaniu i środowisku. Na niebie dopiero kawałek księżyca, więc chwilę jeszcze muszę poczekać na pełnię, żebym mógł zapolować na dziki nocą. A polowanie na kozły? No cóż, wygląda na to, że to dopiero początek, bo bardzo często za swoim kozłem chodzimy kilka, a nawet kilkanaście razy, żeby odnieść sukces. A więc te wspaniałe polowanie na kozły jeszcze przede mną, a właściwie przed nami. Jedno wiem na pewno, że ten rejon mam zlustrowany i swojego wymarzonego kozła muszę poszukać po prostu gdzie indziej. Na dzisiaj, moi drodzy, to już wszystko. Widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku, oczywiście programu Zew Natury.